Dzień dobry. Znacie to niezręczne uczucie, które pojawia się, gdy spotykamy nową osobę i nie wiemy, czy trzeba podać jej rękę? Albo jeśli jesteście kobietami, na pewno byłyście w sytuacji, w której dołączał do spotkania jakiś mężczyzna, witał się, podawał rękę, ale tylko innym mężczyznom? Dzisiaj tym tematem się zajmiemy, czyli kto pierwszy w sytuacjach zawodowych powinien podawać rękę. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od tej najbardziej kontrowersyjnej sprawy, czyli od tego, dlaczego mężczyźni nie podają ręki kobietom. Mężczyźni mogą mieć rację, jeśli znajdują się w sytuacjach towarzyskich. Dlaczego w sytuacjach towarzyskich? Etykieta biznesowa, czyli ta, o której tutaj w czwartki mówimy, e, różni się znacznie od etykiety towarzyskiej i w etykiecie towarzyskiej to kobieta podaje rękę mężczyźnie. W sytuacjach biznesowych jednak, jak już wiecie, płeć i wiek nie mają najmniejszego znaczenia, a rękę podaje osoba, która znajduje się na wyższym stanowisku. Podaje rękę osobie znajdującej się na niższym stanowisku. Jest jeszcze kilka zależności, ale o nich za moment. Niemniej kobiety w biznesie obecne są powiedzmy od niedawna, a nasi panowie uczyli się poprzez obserwację. Obserwowali swoich ojców, obserwowali swoich dziadków. Dziadków szczególnie to to pokolenie, które w kwestiach etykiety było znacznie lepsze niż my dzisiaj. I tam obserwowali, że mężczyźni witali się poprzez uścisk dłoni głównie z mężczyznami, nie z kobietami. Bo właśnie to kobieta ewentualny kontakt fizyczny, taki jak uścisk dłoni, inicjowała. Czasy się zmieniły, w sytuacjach towarzyskich też kobiety chcą najczęściej, by mężczyźni się z nimi witali, ale jednak ta pewna mentalność gdzieś została. I wciąż przez to, że ojcowie witali się tylko z mężczyznami, dziadkowie witali się tylko z mężczyznami, to dzisiejsi panowie dwudziesto-trzydziestolatkowie też często to robią, ale w sytuacjach zawodowych to nie musi być prawda. Powiedziałam już, że w biznesie pierwsza podaje osoba zajmująca wyższe stanowisko osobie zajmującej niższe stanowisko. Podaje rękę. Ale to jest tylko jedna zależność, czyli na przykład szef podaje rękę swojemu pracownikowi, dyrektor, specjaliście, kierownik, asystentowi i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna zależność, a druga to taka, że to gospodarz pierwszy podaje rękę. Jeśli więc przyszlibyście dzisiaj do mnie do biura, to ja wyciągnęłabym do Was rękę na powitanie, bo ja jestem tutaj gospodynią i ja Was mogę tutaj powitać. Jeśli to jednak ja bym Was odwiedziła, to Wy podalibyście, podałybyście mi rękę. Znacie już zasadę, że nasz klient, nasz pan, i to klient jest w pewnym sensie naszym przełożonym, zasługuje na takie specjalne traktowanie, dlatego też zgodnie z zasadą biznesowego pierwszeństwa to klient pierwszy podaje rękę, jeśli spotykamy się na przykład na jakimś neutralnym gruncie, powiedzmy na konferencji albo w innej tego typu sytuacji. Jeśli jednak dwie osoby pracują w jednej firmie albo nie ma między nimi w ogóle jakichś zależności służbowych, znajdują się też na równoległych stanowiskach, każda z nich może wyciągnąć rękę na powitanie. Właśnie dlatego, jeśli mężczyzna w pracy wita się ze swoimi koleżankami, na przykład z koleżankami z działu, to powinien podać rękę wszystkim, a nie różnicować tutaj tych osób ze względu na płeć czy wiek, bo płeć i wiek nie mają w biznesie żadnego znaczenia. Jeśli bierzecie udział w procesie rekrutacyjnym i wybieracie się do jakiejś firmy na rozmowę kwalifikacyjną, to tam gospodarzem jest rekruter, czyli rekruter pierwszy podaje rękę kandydatowi. Jeśli też dołączacie do jakiejś nowej firmy, do pracy, są Wasze pierwsze dni, to też możecie ten uścisk dłoni zostawić innym osobom, które pracują na równorzędnych stanowiskach z Wami. Dać się po prostu powitać w zespole, powitać w firmie. Jeśli te tematy są dla Was interesujące, a odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. Bardzo chętnie też dowiem się, jakie Wy macie problemy w pracy, w etykiecie biznesu, co Was ciekawi. Dajcie mi o tym koniecznie znać w komentarzach, wtedy będę mogła przygotować filmy, które rozwieją wszystkie Wasze wątpliwości. My z biznesem widzimy się już w czwartek. Do zobaczenia.